Dzień dobry Państwu, z tej strony Anubis i zapraszam Was do chyba ostatniego już odcinka z naszej serii Age of Empire. Nie, nie Age of Empire, to nie. Age of Mythology Retold. Widzowie, w poprzednim odcinku udało nam się dostać do podniebnego przejścia, żeby dopaść tego Korisa, Korinosa? Kriosa, ale niestety zwiał z podkulonym ogonem. Widzowie, nie przedłużajmy. Misja 12. Oho, Wojna Tytanów. Atlantydzi zwracają się do Gai o pomoc w pokonaniu Kronosa i jego sługusów raz na zawsze. Zobaczmy, co nam to przyniesie. Od czego zaczniemy? Czy od samego zera, czy może coś tam będziemy mieli? To jest teraz pytanie. Co tu się będzie działo? Rybki, wszystko pływa. Żuraw tam widzę chodzi. Tu jakieś rozpadlina.
Where are we? This is Old Atlantis.
O, i sadzawka!
Yes, fool. But it's about to become the place where Kronos takes his first steps outside of Tartarus.
A ja może go tak z łuku tak pociągnąć?
Look, Gaia is here. That's how we stop this. We must invoke Gaia's seed god power on the sacred pools of the outer islands. The Arano Sky Passage has collapsed.
Aha!
Expect our reinforcements to come by sea.
Super, po prostu super. Dobra, tutaj musi... Przywołaj boską moc na sięganie we wszystkich czterech świętych stawach, zanim Kronos zdoła się przedostać. Dobra, to tak, wy...
Jos.
To tak, jeden do tego...
It will be impossible for anyone to build walls anywhere on these sunken lands.
Yuji. Esh lost. Skopos Oso. Yuji.
Wy może we dwóch do zbierania żywności, o coś takiego, o.
Yuji. Yuji.
A my będziemy chodzić zbierać, no.
Ma.
We need to be ready to defend the sacred plants that will grow after we invoke the Gaia god powers.
I tak, tutaj jest wyjście. Ja zastanawiam, co to jest tu.
Esho Yuji.
Dobra, trzeba mieć.
Go yes.
Wyzbierać to.
Yuji.
Choć może.
We must have visibility through the fog of war to invoke Gaia's god powers on the sacred pools.
Skopos Esh lost. Ma.
Podejdźmy tutaj. O, już ja widzę tych. Kto tu jest?
Yuji. Yuji.
Przepraszam bardzo. Pozbyć się. Pozbyć się.
Yuji. E poro fras.
Pozbyć się.
Ma.
Dobra. Czy mogę tu jakoś wejść, czy coś?
Burek esh lost.
Nie, dobra.
Ma esh lost.
No to jakie mam bardzo... A tu jest nasionko. O.
Gaia has been restoring and preparing this ruined land for our arrival.
A, ja nam będzie pomogę. Dobra, my idziemy tu. Ja bym od razu to napadł. I tutaj bym delikatnie już zaczął ich wykańczać.
Reinforcements have landed.
Ja już bym zaczął ich troszeczkę o wiele bardziej wykańczyć. Walić, uderzamy w to. Pozbyć się od razu tego i od razu czyścimy to, bo tu nie ma co czekać. Koszary. Automaton. No to automaton pójdzie od razu. Bohater od 7 boleści. Następny. Pozbyć się ich wszystkich mi tutaj. Od razu się pozbywamy ich. O jest, o jest.
Burek. Yuji.
Ja się pytam, skąd by się to... Zaraz, a ja mogę tu nasionko dać, tak? Tak. <laughs> Mam tu pomóc. Zaraz, my tutaj jesteśmy. To rozwalać. Rozwalać to, bo ja nie będę się z tym bawił zawzięcie. Tutaj zaraz nam naszym pomogą. O właśnie, jest. Wszystkie jednostki militarne idą. Nie ma tak dobrze. Tutaj Gaja sobie poradzi sobie. My od razu, ja się nie będę z wami bawił. Możecie to sobie zapomnieć, bo ja nie będę się z wami wszystkimi bawił. Wszystkie jednostki do out i tyle. Pozbyć się ich tu wszystkich i tyle. To jest wieża obronna, tak. Dobra, pozbądźcie się wszystkich ich. Tylko tak, chodźcie tutaj, chodź, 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 chodź. To mnie będzie najbardziej denerwować. Dobra. Atak trzech. Trzech mi się nudzi. A, bo ja przestałem.
Eke.
A weźcie wy se może zróbcie tutaj faremki. O. Dobra, jak to tutaj wygląda? To. Dobra, to jest najmniej, najmniej ważne. Muszą upaść wszystkie jednostki. Bo wątpię, żebym ja zdołał się tutaj przebić. Dobra, kolejni upadli. Dobra. Spróbujcie to rozwalić. Dobra. Troszeczkę tam poupadało. Ja bym to jeszcze chciał się, ale ja tutaj nie mam szans. Nie, muszę się stąd zabrać. Muszę się stąd zabrać i to już. To jest zbrojownia, to nie jest zbytnio problematyczne. Dobra. Ale... A, to jeszcze świątynia musi upaść. Ta świątynia musi upaść, bo wątpię, żeby on zaczął się odbudowywać. Wątpię. Tak jest. Bardzo dobrze. Nie odbudowuj się. Masz rację. Tu automatony są do pozbycia. Tu mamy naszych czterech. A to możemy stworzyć sobie Gaję. Fantastycznie. Pozbądź się tego.
Pozbądźmy się. Ile tam jest artefaktów? Muszę przyznać.
Yuji.
Dobra. A jak tam u mnie budowy? No tak, budowy. Ciekawe z czego, jak ja nic nie zacząłem budować. Choć mógłbym driady tworzyć, szczerze powiedziawszy. To pisz.
More reinforcements from Egypt have arrived.
Gdzie? Gdzie moje pomoc z Grecji? Wróć z Egiptu, bardzo dobrze.
Burek.
Tutaj, moi drodzy, spotkamy się tu. Ja wezwę jeszcze z kilka driad i ruszamy dalej, no bo udało się takim sposobem, że nie ma wojska, a tutaj nic nie buduje. Bardzo dobrze, ja się z tego bardzo cieszę. Tutaj tylko te automatony troszeczkę będą nam przeszkadzać. Kto się nudzi? A ty, mój drogi, no to zbieraj złoto. Ściana głazów. Nie wiem, o co chodzi z tą ścianą głazów. Jak moje driady? Jeszcze dwie. Bo to mamy tak. Gęsty las, kaniworę, zdradę i tyle. Ale najważniejsze, że większość nie ma z czego się nawet bronić, tylko to. No ale to powinniśmy dać sobie radę. Dobra.
Schloss.
Jedziemy.
Ma.
Teraz jedziemy gdzie?
Yuji.
My idziemy tutaj, do tej sadzaweczki.
Schloss.
To tak mówię, ja mam 190 limitu populacji, a coś. Jak nie wiem, czy to nie będzie za mało. Dajcie jeszcze te driady. A, tylko 10 mogę maksymalnie stworzyć. O, proszę.
Burek.
Mój drogi, zróbcie tutaj mi to.
Eket.
Skopo. Eket.
Pomóż koledze. Następnie świątynię
Eket.
Skopos. Eket.
zróbcie i tyle. Tu we dwóch sobie poradzicie.
Burek.
Dobra.
Yuji.
Kolejne nasionko.
Schloss. Yuji.
Pozbądźcie się ich. Tych szubrawców. Dobrze, dobrze, bardzo dobrze. Bo tu jest to.
Ma.
Weźmy to, podnieście to, moi drodzy. Bardzo dobrze, ktoś podniósł.
Schloss.
Ja już daję następne sadzonko.
Skopos. Ma.
Oj, kolejne driady mi dołączyły do mojego
Burek. Schloss. Skopos.
wspaniałej ekspedycji. Tu jest troszeczkę, ale czy ja bym mógł je wziąć?
Schloss.
Albo to gdzie one są? Tu jest jeszcze jeden artefakt.
Ma.
Tu jest następny artefakt.
Yuji. Schloss.
Ktoś go wziął, dobrze.
Yuji.
Chwała wam za to, że któryś go wziął. A któryś weźmie jeszcze ten artefakt, czy nie?
Dobra, ktoś wziął. Super. I tu jest jeszcze artefakt.
Eślost. Juji.
To może byśmy ich tak, te artefakty podorzucali. A, już porobiliście. Fantastycznie z was ludzie.
Eked.
Zróbcie mi jeszcze to i będzie dobrze. O, mamy te. Dobra.
Burek. Eślost.
Greece has sent reinforcements to help us.
Bardzo dobrze.
About time!
Λέγε, μάλιστα.
Grecy mi wysłali, tak?
Βούλομαι.
Dobra. To tak, ty byś to,
Herjos. Diot.
Skopos.
a ty to.
Mos entomos.
O, właśnie w ten sposób. Bardzo dobrze. No, podejdźmy, rzućmy artefakty do świątyni. Możemy tak, Behemota lub Argusa. Tylko tego Argusa to bym dał na wyższy i ja bym chciał mieć ze 3 lub z 5. Od razu tak. Bo nie powiem, jeszcze ich nie mieliśmy. Nie widzieliśmy ich, widzowie, co potrafią stworzyć. 4 niesie i
Juji.
rzucić te artefakty tu. Tu mamy kolejną partię. Tutaj ładnie wyrosło drzewko. My już nie możemy. A ty nie masz czym nas atakować.
Burek.
Nikt już nic nie ma?
Eślost. Juji.
To tam się dar tak. Coś się stało, czy coś?
Πρόσταγμα, ναι.
Dobra, my idziemy teraz tu.
Έστω.
No i dobra. To ty jesteś. Jaki ty jesteś brzydki. O Jezu, jaki ty brzydki. I tyle. No dobra, tutaj też mamy.
Λέγε.
Choć może byś...
Πρόσεχε. Πρόσταγμα.
Proszę cię.
Μάλιστα.
Czemu mamy nie wziąć wszystkich artefaktów? Byśmy mogli je wziąć od razu.
Βούλομαι. Έτοιμος.
Weźmy od razu wszystkie artefakty, widzowie, wrzućmy je do świątyni, tyle weźmiemy nasze te oczka.
Μάλιστα. Έστω.
Strażnik Ajo. Strasznie długo się robi, muszę to przyznać, że strasznie długo się robi.
Σκοπός.
Kastrat, a to nie jest bohater? A, to są bohaterowie.
Πρόσταγμα. Ναι. Μάλιστα.
Ja mogę to rzucić, czy ja muszę zrobić kolejną świątynię? Nie, muszę stworzyć następną świątynię. Ale szczerze to nie jest żaden problem.
Herjos. Eked.
Chłopacy, stwórz ta następną świątynię.
Juji.
Wy macie... Dobra, później się weźmie wszystko. No i ostatni się tworzy właśnie. Bardzo dobrze. To tu się drze! Biją czy co?
Skopos. Bukat.
Λέγε.
Wy tutaj.
Βούλομαι.
Driady wszystkie tu. Ty też tu.
Bureg.
Ty zostaw to mi tu.
Εισλός.
Dobra, rzucili. Rzucili, fajnie.
Yuji. Skopos. Εισλός.
Konica też tutaj. Ja tego nie widzę. Aha, tutaj moje centaury.
Πρόσεχε. In wedge.
Wy tutaj.
Into you.
Yuji. Mak.
I wy też tutaj. Gryfy tu. Drewno.
Mos intem.
A moi bohaterowie to są tu?
Πρόσεχε.
Zaraz, jednego mi brakuje. Zaraz, zaraz. A gdzie ten mój jeden bohater? A tutaj jest!
Herjos. Mak. Eshlost.
To za łeb. Ja cię proszę. Do szeregu.
Yushi.
No dobra. Mamy wszystkich już razem.
Βούλομαι.
No dobra, no to idźmy w takim razie ostatnie źródełko przyjmijmy.
Μάλιστα.
Tylko takie mam coś przeczucie, że tak, nic tu się nie dzieje. Tutaj on niby się tylko dobija. To ma nadal jak miał 45, to nadal ma 45. I to mnie tak teraz zastanawia. Szczerze powiedziawszy. I to bardzo. Dlaczego tu się nic nie dzieje?
Λέγε. Έστω.
To powinno się coś dziać moim zdaniem.
Εις μάχη.
Pozbądźcie się go.
Μάλιστα.
Szczerze powiedziawszy. No teraz mam pytanie, no wrzucać im to czy nie? No bo szczerze, widzowie, nie jestem przekonany do tego. To jest ostatnie już ten. Jednostki mitologiczne kosztują mniej. Widzowie, dajcie mi chwilę, ja zrobię sobie tu maksymalną ilość jednostek i zobaczymy, bo jak to się okaże, że on stąd wlezie i trzeba będzie jednak coś tu robić, więc to ja zaraz polegnę. Więc widzimy się za sekundę.
Earth.
No i wylazł. Coś tak czułem. Rzucać to od razu.
The trees begin to summon the Titan of the earth.
Ετοίμος.
Gaia!
Ναι.
Mhm.
Kronos is advancing.
Only Gaia will be able to defeat Kronos!
No dobra, ale gdzie? Ja się pytam, gdzie ona jest?
Ναι.
50 koła. 10 minut. Nie no, czy mówi, co? Na pewno. Jak tak zobaczę. Ja zrobię coś? Mu czy nie? Nawet ja mu nic nie zrobię. Mogę zapomnieć. Oj, to wyłazi. Oj nie, coś ja tak czuję, że to się źle, źle może skończyć dla nas i to bardzo źle. Czyli szczerze powiedziawszy,
Skopos.
do tego, aby jednostka.
Diot.
Aby tylko jednostka.
Aha, tam poszedł już meteor.
Ετοίμος. Βούλομαι. Καλώς. Εις μάχη.
Pokażcie mi to, chcę zobaczyć, jak to będzie wyglądać. Oj, zobaczmy. Oj kurde, źle zrobiłem, bo to i naszych wciąga. O Jezu, to był błąd i to duży błąd. Co żem ja uczynił?
Your trees will burn well in the fires of Tartarus.
We must keep at least one Gaia tree alive.
No to streszczać się 9 minut to jednak trochę jest.
Gaia must be summoned to fight Kronos.
Nie mogę nic zrobić. Weź się zajmij to roślinko. Mówi cokolwiek. Przepraszam bardzo. Wy tam weźcie, mu pomóżcie.
Λέγε.
Mówi.
Εισβολή.
Znaczy tak, wojsko to może ja bym sobie wycofał stąd. Jak to moje wojsko? Dobra, trochę jest. Trochę jest, więc niech lecą. Oj, to był jednak głupi pomysł. To był jednak zły pomysł. 8 minut. Tylko że on nic nie dostaje. To jest właśnie w tym najgorsze, że on... Ale mnie te cerbery wykańczają, przepraszam bardzo. Ja mogę tu stworzyć ze dwie driady, będę wdzięczny. I tutaj? No my tutaj skupiliśmy się... O Jezu, dlaczego ja się pcham nimi prosto w atak? Mój bohater, mój bohater. Atakować ich. Atakować je. Oj, to się chyba źle dla nas skończy całkowicie. Aj. 7 minut. No wątpię, może się uda. Chociaż jedno przytrzymać. No bo oj, nam nasz wspaniały bohater upadł. Jakbym się tak sobą bawił zawzięcie, że chodź tu. Ja bym sobie tutaj wezwał tych jeszcze. No chodź. Chodź, Kronosik, chodź, chodź. Zostaw ich. Pozbądź się kolegi. Przepraszam bardzo. A ty możesz stworzyć kilka driad? Będę wdzięczny.
Tutaj, chodź, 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 trochę pochodzim. Troszeczkę się pobawimy. O Jezu, ile tu jest tutaj, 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 zmierzamy tu. Chodź, Kronos, chodź, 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 taś, taś. Chodź, taś, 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 taś.
Burek.
Wy to może sobie podejdźcie po nią.
Juži.
Wejść. No naprawdę, naprawdę nie mogę tego się pozbyć. Przepraszam bardzo. Zaraz coś. Gdzie?
Vulome. Malista.
Gdzie?
Ne. Pani.
Gdzie? 350. No nie mogę tego użyć.
Proszę. Esto.
To tak w miarę to dobrze wyszło, że...
Vulome. Malis. Pani.
Zażryj ich.
Burek.
In Ak.
Chodźcie tu, weźcie, zaatakujcie tu.
Actu.
Pros esto.
Weź ta wy trochę go, no chociaż trochę. Nie no, jak tam będzie meteoryt padał, to na pewno nam to się uda, to jestem tego pewny. Moi drodzy państwo, to jestem tego święcie przekonany. Na szczęście tu mamy jedno drzewo. Oj, pozbądźcie się ich.
Proszę się. Halo?
O, tutaj
There are only two Gaia trees left.
Mali.
We must not let them fall.
Pani.
No co ty nie powiesz, że nie możemy?
Esvaken.
No to weź to zrób, cwaniaku. Chodź tu.
Etimos.
Gdzie ty leziesz, Kronos? Chodź tu. Chodź, no zanim tam dojdzie, to minie.
Malista.
Oj, ale to nie zmienia faktu, że to mnie zaczyna irytować. Czy ja mogę stworzyć gaję? Mogę. Idziecie? No i tu lecą następny. Gdzie jest moja ta wspaniała rzemieślniczka?
Skopos. Juži.
Pozbądźcie się ich.
Kair.
Ja no mnie zaraz coś tu...
Longboats with Norse reinforcements have landed.
Dobrze, że przyszło wsparcie. Chwała wam za to, że przyszło wsparcie.
Proszę.
Gdzie jest Kronos?
Vulome. Esto.
On coś...
Vulome. Es Malis. Esto.
Kochaniutki, chodź tu. Robota jest. No chodź, tu masz roślinkę, no chodź. Po co ty szukasz zwady?
Yao.
Przepraszam ja cię bardzo. A wyruszać się.
Pani. Ne.
Skip. Sækið fram.
Kronos.
Ég vil já.
O Jezu, jak on leje dość mocno. Weź tego, proszę was, no. Chodź. Tu. Chodź tu. Tu masz kolegów. A wy możecie?
Proszę. Suri.
Zostaw te drzewo. Co ci te drzewo zrobiło?
Etimos.
Weźcie.
Esvaken.
Oj, mnie zaraz coś tu naprawdę zaraz...
Gdzie jest ta moja druga... Czy ty jesteś tępa, czy ty jesteś głupia?
In U E R I U R
Tak zacznę, tak z tym pytaniem, bo nie wiem.
Sa
Bo chyba jesteś upośledzona, jak dobrze mi się zdaje. Mówię, chodź tu, no to leś.
Gereg
Zostaw te drzewo. To 3:30.
G U
Możecie się pozbyć tych mantikor i tej całej reszty? Będę wdzięczny, no. Chodź tu, chodź tu. Gdzie ta głupia baba jest?
Int in fer
Mnie tam zaraz coś pokaże. Kronosik. Weźcie, bo mnie zaczynają atakować. No najgorsze, bo to wychodzi non stop, to non stop wychodzi. No różże dupsko!
In R U E R
Boż, jak ja się zaczynam denerwować. Bo to o jest. Zostaw tutaj, chodź, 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 chodź. Chodź tu.
Into U E R R U E R E U R
Chodź, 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 chodź. Zostaw te drzewko. Zostaw te drzewko. Tutaj. Taś, taś. Chodź tu.
R
Chodź, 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 chodź.
U at U
Gdzie? Zostaw te drzewo, ci powiedziałem.
into U
Co ci te drzewo zrobiło? Chodź tu.
R R
To za uparte bydle.
E
Weź tak, no. Chodź tu. Zostaw te drzewo.
U E R E R R
No chodź.
U refer at U into U at U
Dobrze. Chodź, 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 chodź. Chodź tu. Kronos, chodź tu.
E R at U
Nie denerwuj mnie. Ja ci powiedziałem, chodź tu. To za uparte, zostaw te drzewo.
into U
Co te drzewo ci zrobiło?
R E at U
No chodź tu.
into U E R R U refer E at U
Chodź tu. Chodź tu. A no i głupia tu się leje. No to gdzie?
in U refer E R R
Ja tu mam jakieś wojsko? Może zdychę? Dobra, chodź, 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 chodź.
U into U
A hero has fallen.
Odciągać go.
U E R E at U
Jakie to jest głupie. A, no ja się nie dziwię, czemu oni padli. No to teraz. Oj, oj. I kij to wszystko wziął. Tu.
Burek. Mak.
A hero has fallen.
To nasi też pan. No to tak, no to już tak, drzewka nie mam.
Yuji. Yuji.
Potrzebuję łucznika, szczerze powiedziawszy, żebym mógł go troszeczkę podręczyć.
In Gereg R
Weźcie, bo... A, już tam przyszli te. Choć masz 47 sekund, powinien to wytrzymać. Zostaw te drzewo! Chodź tu. Zostaw te drzewo. Co ci te drzewo zrobiło? Chodź tu.
We have only one Gaia tree left. Save it.
Zostaw te drzewo, przepraszam. Chodź tu.
Bure mak.
Może jakbyśmy go troszeczkę przystopowali, to nie, no powinniśmy dać radę.
Yuji. E poro frat.
No 17 sekund, no nie a może dolezie. To jest delikatnie trochę wojska.
Yuji mak. Bure. Tilismoke.
Tutaj, tu, odbij trochę tej drogi. Dobra, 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 dobra.
Ishlo.
Tu, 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 tu.
Tilismoke. G. Mak.
O, tu, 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 tu.
Gaia has been summoned. Kronos will fall.
Gdzie ona jest?
It's about time we had a Titan on our side.
Gdzie ona jest? Tu jest. A, tu jest Gaja. Ruszaj się na Kronosa. A wy może byście pomogli.
Mak.
Oj, dosyć sporo dostaje. No u nas też, ale no my zaraz będziemy jej pomagać.
Tilismoke.
Ruszać się, dawać, pomagać. 20, no. Mamy zwycięstwo po naszej stronie. To jeszcze bym rzucił sobie te, żeby urosły. Zwycięstwo. Udało się. Z jednym drzewkiem. No to ciekawe widzowie, jakbyśmy może nie używali tych, choć wtedy on by poszedł bezpośrednio, to też by nie wyszło. Choć takie przerzucanie z jednej strony mapy na drugą, może coś by było. Pokonaliśmy Kronosa. Powrotem do Tartaru poszedł. Jak mogła, rzuciła na niego kamienie, kamulce. A! I wszystko, i tak ładnie wrosło, kwiatuszki jakie ładne i drzewko rośnie. Aha!
Krios is trying to escape!
Oh, no you don't.
Zostaw. Wracaj do podziemia Tartaru.
That is over.
O, przyszedł na gotowe.
Part of it is over, Castor. The Atlanteans are without a leader now. They will need someone to look out for them, to help them rebuild.
The staff of Atlantis! All hail the son of Arkantos! Honor to Castor!
Do well.
Hurra!
Goodbye, my friends. I will see you all soon. Until then, know that I am still at your side.
Well, no sense in wasting time.
Zero pomocy.
Let's get to work.
Jazda, młotki w ręce i odbudowywać państwo. No i tyle no. Moi drodzy państwo, ukończyliśmy 3 kampanie z mitologii. Mówię na 100%. Zostały jeszcze, się mówi, doszła teraz ta arena bogów. Ale to zobaczę, może za jakiś czas będzie się jakiś, będziemy powracać do Age of i będą odcinki z tej areny. Nie powiem, może być ciekawie, ale widzowie. Mówię, kończymy serię Age of Mythology. Mówię, tak jak mówię, Arena Bogów pewnie może się będzie pojawiać, choć jeszcze zobaczę, jak tam będzie szło. Widzowie, widzimy się w następnych seriach. Znaczy mogę wam zdradzić, że przyszłą serią będzie jakiś chyba, będzie, nie chyba, tylko będzie symulator, bo dłuższego czasu chodzi za mną jakiś taki dobry jakiś symulator. Widzowie, możecie polecić w komentarzu jakiś symulator według was fajny. Mówię i tyle, widzowie. Dzięki za to, że byliście, dzięki za to, że oglądaliście i do zobaczenia w przyszłych seriach.